Ja mam tutaj sklepik spożywczy i klienci przychodzą i mówią, że jest to nie do wytrzymania. Nawet mało tego, jedna z sąsiadek powiedziała, że ma bóle głowy, które od tego mdłego zapachu takiego powodują, że jest jej niedobrze. Jeden z sąsiadów do tego stopnia, że chce się wyprowadzać z ulicy, bo uciążliwość tutaj mieszkania już powoduje, że on ma małe dziecko i powoduje, że on chce się stąd wyprowadzić. Interwencji było bardzo dużo. Rozmowy z prezesem Borkowskim również przeprowadzałam parokrotnie i telefonicznie, i osobiście byłam parę razy w Zorinie. Za każdym razem prezes Borkowski zapewniał, że będzie wszystko pięknie, że na pewno postara się, żeby to było tutaj mieszkańcom lżej, że on wie, on zna problem. Po czym naprawdę nic się nie zmieniało. W dalszym ciągu smród jak był, tak jest.